Nowości. Renault Clio 2016 rok, 1.2 turbo, 118 koni, bezwypadkowy, dwóch właścicieli, najwyższa wersja wyposażenia, chyba INTENS, Bose, LEDy, czujniki parkowania, kamery cofania, 17-calowe felgi, piękny trójwarstwowy bordowy kolor, krwisty czerwony niż bordowy. Tutaj LED Pure Vision, nie wiem, czy się wyostrzy, o jest. Tak wyglądają te lampy. Doświetlanie zakrętów, czujniki parkowania. Tutaj z boku też, on sam parkuje. 17-calowe felgi, nowe tarcze z przodu. System automatycznego hamowania w razie awarii, albo wykrycia bardziej sytuacji awaryjnej. Też tak pokażę. Samochód ładny, bez rdzy, bardzo zadbany. Tutaj, tak jak mówię, czujniki parkowania. To jest kamera cofania. Nie wiem, czy teraz będzie widać. O, kamera cofania. Tak założymy prowizorycznie. Tutaj kolejne felgi. Tutaj to jest woda z mycia, więc tutaj oryginalna przednia szyba. O kurczyczki. System bezkluczykowy. Nie wiem, czy teraz zadziała. Zamknięty. Otwiera się. Zamyka, jak się oddalam. Kluczyk mam w kieszeni. Bardzo ładny samochód. Relingi dachowe. Tutaj jeszcze tak pokażemy. O. Lakier też nigdzie nie zniszczony, nie porysowany, nie spłowiały. Bardzo fajny egzemplarz. W bardzo bogatej wersji wyposażenia. Nie wiem, czy jest taka druga w sumie na portalach ogłoszeniowych z takim wyposażeniem. Jeszcze pokażę. Muszę zdjąć. O, bagażnik. Bagażnik dość spory. Tu mamy jeszcze drugi komplet dywaników. Zestaw naprawczy. Kanapa dzielona jest oczywiście.
Bardzo oddaliłem się, więc się on zamyka automatycznie. Tutaj mamy kartę, tak naprawdę możemy puścić oświetlenie reflektorów. Jeszcze tu jest na tą kartę. Ale teraz świecą nam te LEDy. W nocy bajka. Naprawdę w nocy świecą bardzo ładnie. Teraz go możemy otworzyć. No i możemy go zamknąć. I też możemy puścić oświetlenie właśnie tych LEDów. O, coś pięknego. Mega dobrze świecą te LEDy w nocy i to jest no bardzo, bardzo dobry. Tutaj też są. Teraz czas na środek. 4 elektryczne szyby, blokada tylnych szyb, elektrycznie składane lusterka, elektrycznie ustawiane lusterka plus podgrzewane. Tutaj dodatek skóry. System start-stop włączony, podgrzewane fotele, alcantara plus skóra, fotel jest jak nowy. Można sobie zobaczyć, tu nawet nie jest nigdzie dziury, nie ma nic. Tutaj też nawet szew nie siadł, więc bardzo ładnie. Czujnik zmierzchu, czujnik deszczu, ustawienie tempomatu, odpalimy go. 89 tysięcy przejechane. Tutaj mamy nawigację, możemy sobie tak zmniejszymy trochę, żeby nam tutaj nie wiało. Tutaj możemy sobie ustawić widok mapy. O, tutaj jesteśmy. Przybliżyć sobie możemy wszystko. Również mamy tutaj, wiadomo, Bluetooth. Tylko teraz wyłączyłem, żeby móc puścić muzykę. Ale Bluetooth, USB, AUX, kartę SD, CD. W większości tutaj napędów. Wideo, zdjęcia możemy obejrzeć. Nie wiem, czy teraz uda się samo parkowanie, pewnie nie. Ale mamy czujniki parkowania przód tył plus kamera cofania, tak jak mówiłem. Tutaj możemy jeszcze sobie tak. Tutaj możemy sobie wykrywanie przeszkód, właśnie raportowanie po zakończeniu podróży. Klimatyzacja automatyczna, system bezkluczykowy, 6 biegów, ustawienie tempomat eko. Zobaczyć kierownicę. Kierownica nigdzie nawet nie jest wytarta w najmniejszym stopniu. Więc to bardzo dobry. Czujnik zmierzchu, fotochromatyczne lusterko, system głośno mówiący, LEDowe oświetlenie. Tu też jest również fotel jest jak no nowy tutaj. Naprawdę ten samochód. Tutaj mamy schoweczek.
A, jeszcze zapomniałem. Tutaj mamy nagłośnienie Bose. Gra bardzo dobrze. Tutaj taka skóra jest bardzo ładna. Tutaj mamy system Airlink. Tutaj mamy z ASO jakieś rzeczy. W 2017 roku mamy 23 tysiące przejechane. W 2018 roku 30 tysięcy przejechane. To jest 2016 rok, 2020. 54 tysiące miał przejechane w 2020. Tutaj mamy. To jeszcze jest instrukcja. I również mamy tutaj wpisy w ASO. Mamy 23 tysiące, 30 tysięcy, 43 tysiące, 54 tysiące, 66 tysięcy, 71 tysięcy i 80 tysięcy, jak przyjechał do Polski. Tutaj jest, tak jak mówię, są ten dokumenty. No. Więc samochód bardzo, bardzo zadbany, serwisowany. Więc jeszcze przejdziemy do tyłu, pokażę tył. Z tyłu tutaj też mamy praktycznie, czy to jest jak nowe isofixy, no tutaj naprawdę jest nic nieużywane. Jest naprawdę samochód bardzo fajny, dobrze się zbiera, bardzo dobrze się zbiera. Bardzo dobrze jeździ się, wygodnie. System nagłośnienia bardzo dobrze daje radę, więc samochód naprawdę bardzo fajny i godny polecenia.